Hej, ja jestem Marek z kanału esencjalne kropka p l i dzisiaj przedstawię Ci zasadę, która na pewno nam się przyda do zwiększenia swej produktywności, efektywności i swego czasu wolnego. Chodzi o zasadę Pareto. W ubiegłym stuleciu włoski ekonom Vilfredo Pareto odkrył, że dwadzieścia procent Włochów posiada osiemdziesiąt procent całego włoskiego bogactwa, a osiemdziesiąt procent Włochów posiada tę resztę, dwadzieścia procent włoskiego bogactwa. Później okazało się, że zasadę Pareto można zastosować też w innych przypadkach. Na przykład osiemdziesiąt procent efektów wynika z dwudziestu procent przyczyn. Czy bardziej konkretnie, osiemdziesiąt procent ruchu ulicznego odbywa się na dwudziestu procentach wszystkich dróg. dwadzieścia procent Twoich produktów generuje osiemdziesiąt procent Twoich przychodów. Na dziś dzień, prawie sto lat później, można znaleźć więcej wariantów tej zasady. Na przykład dziewięćdziesiąt do dziesięciu czy dziewięćdziesiąt dziewięć do jednego, głównie z powodu rosnącej centralizacji w wielu sektorach. Co z tego jednak możemy wynieść my na drodze do zwiększenia swej produktywności i dużo szybszej, efektywnej nauki? Oj, sporo. Jest to jeden z fundamentów wszystkiego. Postaram się przeformułować to stwierdzenie w, ośmielę się powiedzieć, pytania zmieniające życie. Co stanowi dwadzieścia procent tego, czego musisz się nauczyć w danej dziedzinie, na przykład w programowaniu, nauce angielskiego, matematyce, psychologii, marketingu, by osiągnąć osiemdziesiąt procent poziomu eksperta w jak najkrótszym czasie? Jakich dwadzieścia procent produktów i usług, czy jakich dwadzieścia procent klientów generuje osiemdziesiąt procent Twoich zysków? Albo na odwrót. Jakich osiemdziesiąt procent generuje pozostałych dwadzieścia procent? Jakie jest pozostałe dwadzieścia procent, na które poświęcasz osiemdziesiąt procent swojego czasu i energii przy zaledwie dwudziestu procentach korzyści? Mógłbym wymyśleć następnych dziesięć pytań tego typu. Dążę do tego, abyś zrozumiał, że istnieje dwadzieścia procent działań, które generują osiemdziesiąt procent wyników. Często zajmujemy się jednak tą resztą, tymi pozostałymi osiemdziesięciu procentami działaniami, które przynoszą tylko dwadzieścia procent rezultatów. Za to pochłaniają ekstremalną ilość naszego czasu. Niezależnie od tego, czy jest to praca, nauka, ćwiczenie na siłowni, prezentacja w szkole, czy cokolwiek innego. Wiele osób tego nie wie i niepotrzebnie przeznacza nieefektywnie swój czas na rezultaty w przedziale osiemdziesiąt aż sto procent. Typowym przykładem są właściciele różnych sklepów internetowych, którzy mogliby oferować tylko te produkty i usługi klientom, którzy należą do tych kluczowych dwudziestu procent, wszystko maksymalnie zoptymalizować i zautomatyzować i nie zawracać sobie głowy tą częścią, która kosztuje ich tylko czas i nerwy.
My się w tym kursie stopniowo nauczymy szukać te esencjalne dwadzieścia procent, które pozwolą nam szybko osiągnąć poziom osiemdziesiąt procent zarówno w pracy, jak i w nauce. To była zasada Pareto. I nieważne, czy będziemy ją nazywać osiemdziesiąt do dwudziestu, dziesięć do dziewięćdziesięciu czy jeden do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Jestem pewien, że rozumiesz, o co w tym chodzi. Przejdźmy do praktyki. Weź swój dziennik i odpowiedz sobie na dwa pytania. Co lub kto stanowi dwadzieścia procent zajęć lub osób, które przyczyniają się do osiemdziesięciu procent Twojego codziennego zadowolenia? Nie spiesz się, przemyśl to nawet przez kilka godzin czy dni. I drugie pytanie. Co albo kto stanowi dwadzieścia procent zajęć i osób, które przyczyniają się z osiemdziesięciu procent do Twojego codziennego niezadowolenia? Daj swej małpie czas, nie spiesz się, a stopniowo w trakcie następnych lekcji takie zadania jak to otworzą Ci nowe możliwości, zobaczysz. Jeśli będziesz miał ochotę, przejrzyj też pytania, które zadałem w tej lekcji wcześniej i spróbuj na nie odpowiedzieć. Ewentualnie wymyśl własne. Stopniowo Cię te pytania i zadania w trakcie kursu zabiorą w nowe, niezbadane tereny. Teraz na spokojnie dokończ lekcję. Jeśli masz jeszcze parę minut, oglądnij mój wideokomentarz, a następnie zrób sobie zasłużoną przerwę. Ja chętnie Cię zobaczę znów jutro w następnym wideo. Miłego dnia, trzymaj się. Jeśli spodobało Ci się to wideo, nie zapomnij go ocenić, wrzucić komentarz, udostępnić znajomemu, albo pamiętaj o subskrypcji z dzwonkiem, bo tutaj z czasem też podniesiesz swoją wartość.